Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Wczoraj będąc na jednym zgromadzeniu, podszedł do mnie jeden brat i zadał takie pytanie. Mówi: Marcin, co to znaczy martwe uczynki? Co to znaczy martwe uczynki? Jest takie słowo użyte w Biblii nie jeden raz i wiecie, chciałoby się odpowiedzieć, nie wiem, bracie, nie mam w tym doświadczenia, co to jest martwy uczynek, ale mogę ci powiedzieć, co to jest dobry uczynek, bo takim jest naszpikowane życie moje. Chciałoby się tak odpowiedzieć, wiecie, że nie wiem, co to jest martwy uczynek. Ja chciałbym przeczytać dwa fragmenty z Biblii, które mówią o martwych uczynkach i chciałbym króciutko też o tym porozważać. Jest napisane w liście do Hebrajczyków, rozdział 9, 14 werset. O ileż bardziej krew Chrystusa, który przez Ducha Wiecznego ofiarował samego siebie bez skazy Bogu, oczyści sumienie nasze od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Ten werset jest na tyle ciekawy, że on pokazuje, on oczyści nas od martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. A jeśli nas nie oczyści, to co? My nie będziemy mogli służyć Bogu żywemu. To jest bardzo ważne. To jest napisane, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu. Więc jeżeli to nie będzie oczyszczone, to my nie będziemy mogli służyć Bogu żywemu. My będziemy mogli mówić o Bogu, my będziemy mogli myśleć, że służymy Bogu, ale Biblia mówi, że jeśli są martwe uczynki, On oczyści nasze sumienie nawet, czyli teraz co znaczą martwe uczynki? I jak kiedy czytamy różne tłumaczenia Biblii, to wtedy nam jest łatwiej zrozumieć. To inaczej uczynki, które prowadzą do śmierci. Martwe uczynki to są uczynki, które prowadzą do śmierci. My czytamy w Bożym Słowie, że Adam z Ewą, kiedy byli w ogrodzie Eden, Bóg im powiedział, nie dotykajcie się tego owocu i nie jedzcie go, bo jeśli to uczynicie, to umrzecie. To śmierć przyjdzie. I można by powiedzieć, no oni zjedli, a żyć to dalej żyli. Ale Bóg powiedział, na pewno umrzecie. I przyszedł ten moment, że ich życie zakończyło się. Dlaczego? Bo oni skosztowali z tego owocu, który prowadzi do śmierci. Uczynek śmierci. Boże Słowo mówi o tym, że jest napisane, nie będziesz brał sobie obcoplemiennych żon. Dlatego, że jeżeli weźmiesz sobie obcoplemienną żonę, to jeżeli będziesz sobie brał takie żony, to jest napisane, one na pewno odprowadzą ciebie od Boga. Tam jest słowo powiedziane na pewno. One odprowadzą ciebie. I kiedy patrzę na Salomona i gdybym żył w tamten czas, widziałbym, że Salomon ma obcoplemienne żony, to jego postępek, on nie tylko doprowadził do śmierci jego, ale gdybym ja patrzył na to, to mógłbym powiedzieć, Słowo Boże, ono nie jest prawdą.
Dlatego, że Bóg powiedział, że na pewno one odprowadzą cię, a ja widzę, Salomon ma obcoplemienne żony. Bóg do niego mówi, Bóg przez niego mówi, Bóg daje mu mądrość, Bóg go błogosławi. Boże, a Twoje słowo mówi, że na pewno odprowadzą. I wiecie, kiedy przyszedł koniec jego życia, to Biblia mówi, że te żony odprowadziły jego od Boga. Więc Boże Słowo jest prawdą, dlatego bardzo ważne jest, w 6 rozdziale Hebrajczyków jest także napisane, dlatego pominąwszy początki nauki o Chrystusie, znowu zwróćmy się ku rzeczom wyższym. Zwróćmy się ku rzeczom wyższym, nie powracając ponownie do podstaw nauki o odwróceniu się od martwych uczynków i o wierze w Boga. To są podstawy i kiedy my tak naprawdę idziemy za Panem, to jest nasz start. To jest podstawa odwrócić się od martwych uczynków. A jak to może być? Jest napisane w tamtym wersecie, kiedy krew Jezusa, ona ma moc, aby oczyścić nas, nasze sumienie od martwych uczynków. Wiecie, co zrobić, aby człowiek zobaczył, czy są u niego takie martwe uczynki? O taki prosty przykład. Co uczynić, żeby zobaczyć, Panie, co zrobić, aby zobaczyć, jak Ty patrzysz na mnie? Wiecie, najważniejsze, aby wejść w obecność Bożą. Aby być tam, gdzie Bóg chce, abyśmy byli. I swojego czasu Izajasz znalazł się na takim miejscu. On służył już Bogu. On był prorokiem pańskim. I nagle znajduje się przed świętym, żywym Bogiem. I on mówi takie słowa: zginąłem, bo jestem człowiekiem nieczystych ust i żyję pośród narodu, który też jest nieczysty, a swoimi słowami mówi. I dlatego mówi: oto ja zobaczyłem Pana zastępów. Wiecie, kiedy my zbliżamy się do obecności Bożej, kiedy my zaczynamy widzieć Pana, to On pokazuje nasze życie. I wiecie, człowiek, który czyni martwe uczynki, czyli uczynki, które prowadzą do śmierci, to często sprawia, że i ci, którzy są naokoło nas, oni też, ta śmierć ma wpływ na nich. Ale Biblia mówi także o drugiej stronie. Ja chciałbym o tym przeczytać. Jest napisane w Ewangelii Jana, w 7 rozdziale, 37 werset i dalej. A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał. Ja chciałbym być wtedy na tym zgromadzeniu, gdzie stanął Pan Jezus i głośno zawołał. Zawołał tak, że wszyscy, którzy tam byli, oni usłyszeli. I on zaczął wołać i mówi: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, który mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. Albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony. I wtedy ludzie, którzy to usłyszeli, zaczęli mówić: to jest prorok. To on naprawdę jest prorokiem. Czy Chrystus to jest Chrystus? Inni tam zaczęli się spierać i potem jest napisane w 45 wersecie: przyszli wtedy słudzy do arcykapłanów i faryzeuszów, którzy ich zapytali, dlaczego nie Nie przyprowadziliście go. Słudzy odpowiedzieli, nigdy jeszcze człowiek tak nie przemawiał, jak ten człowiek mówi. Wiecie, to musiało być szczególne zgromadzenie, gdzie Pan Jezus, który zaczął mówić, jak On mówił, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Ja chciałbym zwrócić na to uwagę, po co nam jest potrzebny Duch Święty w naszym życiu. W Dziejach Apostolskich uczniowie zadają pytania niepotrzebne Panu Jezusowi. Kiedy to będzie? Jak to będzie? Jaki to jest czas, Panie, Twojego Królestwa, jak Ty przyjdziesz? A Pan Jezus mówi, nie wasza to rzecz, znać czasy i chwile, ale weźmijcie moc Ducha Świętego i będziecie mi świadkami. Wiecie, to jest bardzo ważne. Weźmijcie moc, inaczej siłę Ducha Świętego. Ja sprawdziłem te słówko, jak brzmi, dokładnie jak brzmi w oryginale i ono brzmi dynamis. To słowo to jest dynamis. Moc, siła znaczy dynamis. I Pan Jezus mówi, wy weźmiecie ten dynamis Ducha Świętego. I od tego samego słowa pochodzi słowo dynamit. Dynamit to jest to słowo, które pokazuje tą siłę, która jest w tym. I mówi, wy weźmiecie tą siłę i będziecie mi świadkami. Wiecie, jaki jest wielki problem, kiedy są rozprawy sądowe i ktoś jest oskarżony i jest wielu niewygodnych świadków. Są tacy świadkowie, których chcą uciszyć, żeby przypadkiem oni nie powiedzieli prawdy. Żeby przypadkiem oni nie powiedzieli, jak się sprawy mają, bo to będzie pokazywać, że my jesteśmy osądzeni. Ja chcę na tym przykładzie pokazać, a Pan Jezus mówi, wy weźmiecie moc i będziecie mi świadkami. Będziecie o mnie opowiadać. I wiecie, Piotra biorą przed Radę Najwyższą. I tam jest napisane, a Piotr, pełen Ducha Świętego, zaczął do nich mówić. Ja chciałbym być na tej rozprawie. Ja chciałbym słyszeć, kiedy Piotr nie od tak sobie mówi, ale on pełen Ducha Świętego zaczyna przemawiać i zaczyna świadczyć o Chrystusie. On mówi, oto ten Chrystus, którego wy zabiliście. Wiecie, oto nieprzyjemne oskarżenie, oto świadek przyszedł. Oto ten Chrystus, którego wy zabiliście. Wiecie, ja nie wiem, co działo się w ich sercach. Na pewno nic przyjemnego. Ale to było słowo, które ich oskarżało. To było słowo, które sprawiało, że oni nie mogli przejść obojętnie. I on mówi o Chrystusie, w którym jest zbawienie, w którym jest łaska. I Biblia nas uczy, abyśmy nie mieli uczynków ciemności, abyśmy nie mieli uczynków, które będą sprawiały śmierć. Ale Boże Słowo mówi, że On mówi, kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Z jego wnętrza popłyną takie rzeki, które będą sprawiały życie, a nie śmierć.
Życie, a nie śmierć. Widzicie, myślę, że każdy z nas chcielibyśmy być pełni Ducha Świętego, jak mówi Boże Słowo, i aby te rzeki żywej wody płynęły. O, jeżeli jest pustynia, my często mówimy, wiesz, ja żyję na pustyni. Na takiej duchowej pustyni. Ale gdzie indziej jak spadnie deszcz, tego tak nie widać. No jeśli spadnie deszcz na pustyni, ona momentalnie staje się zielona. Ona momentalnie zaczyna odżywać. Dlatego, że tak działa woda. Tak działa deszcz. I tutaj Boże Słowo mówi o tym, że z wnętrza naszego, z tych, którzy uwierzyli, popłyną rzeki wody żywej. Ale tu jest pewien sekret. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Pierwsza rzecz, trzeba zapragnąć i przyjść. Dlatego, że wielu ludzi mówi, ja pragnę. A Pan Jezus mówi, jeśli pragniesz, to przyjdź. To jest bardzo ważne. Można pragnąć, a nie przyjść. Nie chcę. Nie dołożę siły ze swojej strony, to trzeba dołożyć siły. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. I jeśli człowiek napije się tej wody, o tak mówi Boże Słowo, to z wnętrza jego, i to jest ważne, popłyną rzeki wody żywej. One popłyną obowiązkowo. One będą darzyć życiem. Jest napisane, że ciała nasze są świątynią Ducha Świętego. My dzisiaj, kiedy głosimy, to bardziej bezpiecznie jest mówić, że powinny być świątynią Ducha Świętego, ale Biblia, ona mówi, jak powinno być. I wiecie, ja chciałbym być takim świadkiem, o którym jest mowa w Bożym Słowie. Takim świadkiem rzetelnym, który kiedy otworzy usta swoje, to wielu pozna prawdę. A kto jest prawdą? Chrystus mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chciałoby się otwierać usta i swoimi czynami pokazywać, że jest prawda, że jest żywy Chrystus, że jest w Nim zbawienie. I wiecie, ludzie, którzy będą patrzeć na nasze życie, oni mogą bardzo dokładnie zobaczyć, czy tak jest, jak my mówimy. My możemy mówić, że jest swoboda w Chrystusie, a sami tej swobody nie mieć. Wiecie, nie ma większej radości niż ta, żeby być zbawionym. Nie ma większej radości. Jeżeli daliby nam do wyboru i żebyśmy mogli zobaczyć cenność, Biblia mówi, cóż człowiekowi pomoże, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł. Więc Bóg od razu odpowiada na to pytanie i daje na szale, żebyśmy zdobyli cały świat. On mówi, nic mu to nie da. Więc pokazuje różnicę, że zbawienie, to co Bóg nam daje, jest dużo większe niż wszystko, co jest na tym świecie. I człowiek, który otrzymuje tak wielki dar, jakim jest zbawienie, on powinien radować się i cieszyć się tym. I jeśli człowiek otrzymuje ten dar zbawienia, to później następnym elementem w naszym życiu powinno być: Panie mój, ja cieszę się, że Ty mnie zbawiłeś, ale Twoje słowo mówi, że kto uwierzy, jak powiada Pismo, a ja uwierzyłem, Boże, Tobie tak, jak powiada Pismo, niech przyjdzie do mnie. I kto uwierzy, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. Wiecie, my czasami w swoim życiu widzimy, że te rzeki nie płyną. Że nasze słowa, one nie tylko nie dają życia, ale dają śmierć. Wiecie, my czasami potrafimy tak odpowiedzieć, jako wierzący ludzie, komuś, że można duchowo zabić. Nasze słowa, one mają moc i one mogą zabić duchowo drugiego człowieka. Nasza postawa. A Biblia mówi, nie tak powinno być. Oto rzeki żywej wody powinny płynąć. Wiecie, ja czytając to słowo, zastanawiając się nad tym, rozumiem, że Pan Jezus, On zwraca się bezpośrednio do mnie i zadaje te pytanie: Marcin, czy rzeki żywej wody płyną? Wiecie, bo my czasami czytamy jaką historię, o tak powinno być, ale ja chcę sobie zadać konkretne pytanie. Czy rzeki żywej wody płyną? Czy to, co wychodzi z moich ust, to jest świadectwo? Jest powiedziane, wy będziecie mi świadkami. Czy to jest świadectwo tego, że Jezus jest prawdą, że On jest żywy, że On ma moc i dzisiaj? A może w moim życiu ja widzę, że jest inaczej. Może w moim życiu ja widzę, że te martwe uczynki, czyli te, które prowadzą do śmierci, są w moim życiu. My, nasze ciała są świątynią Ducha Świętego. Ja pamiętam jednego brata, ja może nie będę mówił jego imienia i nazwiska, jak ktoś interesuje się, to mogę później powiedzieć. I ja czytałem jego wypowiedź, jego książkę, jego świadectwo i on, będąc doświadczony w różnych takich duchowych rzeczach, gdzie byli ludzie opętani, modlił się o uzdrowienia, uwolnienia. I kiedyś poszedł do świątyni pogańskiej. I tam był jakiś kapłan. On mówi, ja chodziłem po tej świątyni pogańskiej, zwiedzałem. I mówi, zacząłem się śmiać. I mówię do tego kapłana, tu nikogo nie ma.
Tu nie ma waszego Boga. I ten kapłan w takim przerażeniu i w takim mówi: to dobrze, że go nie ma. To dobrze, że go nie ma, bo kiedy on przychodzi, to wielkie, straszne rzeczy się dzieją. Te demony, one fizycznie schodziły na tamte miejsca, wynika z tego. I działy się rzeczy. Wiecie, ludzie składali dla Molocha ofiary ze swoich dzieci, nie dlatego, że tak im powiedzieli, ale oni widzieli duchowe działanie, które były. Tam demony działały tak potężnie, że oni byli gotowi nawet oddać swoje dzieci na spalenie, bo składało się. Ofiary Molochowi składało się tak, że były takie rozżarzone ręce, już nie pamiętam, czy to było z miedzi, czy z jakiegoś innego mocno przewodzącego materiału. Je się rozgrzewało do czerwoności. Grali na bębnach w tym czasie po to, żeby zagłuszyć krzyk dziecka, które kładli na te ręce i które tam żywcem się paliło. I rodzice byli gotowi coś takiego zrobić, bo duchy nieczyste tak działały w tamtych miejscach i oni się bali. Mówi, nie ma w tej świątyni tego. I dobrze, że nie ma. I dobrze, że nie ma. Ale wiecie, a Duch Święty, on powinien być w tej świątyni naszego ciała. To niedobrze. W tym przypadku niedobrze, jeśli nie ma, jeżeli Duch Święty nie napełnia. Rozmawiałem niedawno z moją mamą i ona mi przypomniała taką sytuację, kiedy miałem kilka lat, nie wiem, już mówiłem. I zwiastowałem koledze, który później ze mną do klasy chodził, ale jeszcze byliśmy dzieciakami, ja mu zwiastowałem o Bogu. Wiecie, tak jak rozumiałem. I mama mi przypomniała, ostatnio rozmawialiśmy, ja wziąłem kamień, ja mówię: Rafał, on widzisz ten kamień? On mówi: widzę. Mówię, czy jak się do niego zaczniesz modlić, czy on cię będzie słyszał? Mówi: nie, to jest kamień. Ja mówię: widzisz, Rafał, a jak z niego bożka wyrzeźbić? Mówię, to on cię będzie słyszał? A on mówi: będzie słyszał. Mówię: nieprawda. Ten kamień tak jak był kamieniem cię nie słyszy i on cię nie będzie słyszał. Rafał, to jest tylko kamień. I jeszcze kiedyś z nim rozmawiałem, będąc jeszcze, nie wiem, czy może miałem z 5 lat, to było na pewno przed przedszkolem. Ja mówię: Rafał, czy ty się kiedyś nawrócisz tak jak ja? Ja się dzisiaj z tego uśmiecham. Ale on dzisiaj jest wierzącym człowiekiem. On dzisiaj chodzi do zboru. Ja niedawno się dowiedziałem o tym. Chodzi na zgromadzenia, chwała Bogu, że się nawrócił, że nie modli się do tych kamieni. Wiecie, to jest radość. A ja chciałbym, żeby ta radość była w nas. Wiecie, jak wielka jest radość, kiedy z naszych ust wychodzi życie. Kiedy Duch Święty, On napełnia nas i Biblia mówi, abyśmy o to się modlili. Abyśmy mieli pełnię Ducha Świętego. Abyśmy wołali do Niego. I wiecie, wspaniałe jest, kiedy my skłonimy kolana. My będziemy wołać: Panie, ja potrzebuję, Ty daj.
I kiedy człowiek przychodzi szczerze i jego serce jest czyste, to Bóg daje człowiekowi. Wiecie, ja nie głoszę takiej Ewangelii, jak często można usłyszeć. Ach, nieważne jak będziesz żył, Bóg cię napełni Duchem Świętym. Ja nie tak się nauczyłem Ewangelii. Ja nie tak czytam. Ja pamiętam, kiedy były zgromadzenia, kiedy modliliśmy się, kiedy nawet może nie były duże zgromadzenia, kiedy schodziła obecność Boża, to pierwsze, co przychodziło, to ludzie mówili, Bóg mnie nie napełni, bo u mnie jest taki i taki grzech. To jest pierwsze, co przychodzi. Obecność Boża przychodzi i człowiek mówi, zginąłem, bo jestem człowiekiem nieczystych warg, mówi prorok pański. I tam jest napisane, oto wziął węgielek, mówi, oto dotknęło to twoich ust. Najpierw przyszło oczyszczenie. I wiecie, kiedy przyszło oczyszczenie, to jest pytanie, kogo posłać? Inaczej kto będzie świadkiem? Kogo posłać? Kto pójdzie? I jak dotknęło to jego ust, tam nie było dużo trzeba, a poślij tego, poślij... Nie, tam to nie wyglądało, mówi, poślij mnie. Wiecie, to jest dobry stan człowieka. Kiedy dotknie to jego ust, kiedy Bóg oczyści, to u niego jest jedno pragnienie: Boże, ja nie mogę milczeć o Tobie. Ty poślij mnie. Ja nie mogę wysiedzieć, ja nie mogę nie mówić o Tobie, Panie. I wiecie, często potrzeba jest, aby Bóg dotknął tym węgielkiem nas. I wtedy będziemy mogli powiedzieć, poślij mnie, i Bóg będzie napełniał Duchem Świętym i będzie to darzyć życiem. Będziemy się modlić naszego Pana. Amen.